Dzisiaj zajmiemy się rankingiem każdej strzelającej broni bocznej w Armie 3, łącznie z DLC-kami. Więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy do testów. Najgorszą bronią boczną w Armie 3 jest Starter Pistol. I on zamiata dno, dosłownie, on zamiata, już pokazuje dlaczego. On nic nie robi, to jest kapiszonowiec, on po prostu sobie, nie wiem, strzela sobie po prostu. Jak ktoś robi, nie wiem, cosplaye czegokolwiek, nie wiem, ASG czy czegoś, nie wiem, to może tego używać, bo to w armii oczywiście. Bo to on nic nie robi, on tylko taką chmurkę robi. Fajne ma animacje, bębenek się rusza, kurek też. O, kurek się rusza, bębenek, ładnie wszystko wygląda, ale absolutnie nic nie robi. Teraz najgorszą, używalną w ogóle bronią boczną w Armie 3 z Apex DLC jest Makarow. Ja go bardzo lubię, jest to bardzo fajny pistolet, dla mnie przynajmniej bardzo mi się podoba, ale on nie działa po prostu dobrze, no. Nie ma żadnych, nie wiem, kolimatorów, tłumików, niczego nie ma. On po prostu jest 10-nabojowy magazynek, nie najmniejszy, ale no mały. Jak widać, przy strzałach w hełm jest to 3 strzały, żeby zabić, oczywiście przy strzale w twarz 1. Przy strzale w ciało to jest też 3. No i nie jest celny. Ja tu stoję, nie wiem, z 5 metrów od tego typa i w poprzedniej strzale w ogóle nie trafiłem, strzelając szybko. Teraz na przykład cały magazynek wywalę w tego i w ogóle nie celując w ogóle zobaczę, czy go zabiję. 5 strzałów to było. Liczyłem. No, dlatego, mimo że bardzo go lubię, to nie mogę go niestety umieścić bardzo wyżej. No podczas celowania oczywiście to się zmienia, ale trzeba celować. Kolejny, także słaby pistolet, też się zdziwiłem, jest Colt. Naprawdę. On też jest słaby. Jest może trochę celniejszy od Makarowa. Ma mniejszy magazynek. Bije właściwie tak samo. 3 strzały w hełm. 3 strzały w ciało. Znaczy, no, w tors. Ale i 9-nabojowy magazynek. Jedyny dlaczego jest lepszy, to dlatego, że ma tłumik i latarkę. Z latarki nie wiem, nigdy nie korzystam. No i tłumik tylko jest, nie? Tak to naprawdę jest to No tylko dlatego, właściwie to można, nawet jeżeli ktoś tłumików nie używa, to w ogóle można go zamienić z Makarowem na miejsce, jeżeli ktoś tłumików nie używa, bo dodatkowy nabój jednak czasami waży o czy się kogoś zabije, czy nie. Jakby na przykład ktoś mi tu wpadł, nie wiem, ja bym zaczął nagle sprayować po prostu nie celując, to jednak wolałbym mieć Makarowa. Więc te miejsca są wymienne, w zależności czy ktoś lubi używać tłumików, czy nie. Na liście kolejny jest, no, rewolwer, tym razem działający. Ma przyrządy celownicze takie, no, spoko są. Mi się tylko w nich nie podoba to, że przy właśnie jak się freezumuje, to rewolwer sam zasłania, no właściwie większość celu. I teraz tak, on jest lepszy od Colta. Ma mniej naboi w magazynku, to prawda, ale dwa strzały przez hełm i dwa strzały w tors. To właściwie tak samo celny, ma tylko mniejszą szybkostrzelność. Trochę. A nawet trochę bardziej celny on jest. Odrzut ma prawie żaden, a w dodatku boom! Kolimator. No i ta latareczka. Też z niej nie korzystam, ale kolimator ma. To jest po prostu... <clears throat> No lepszy jest dużo od Colta, no i ma sześcionabojowy magazynek. Znaczy bębenek tylko. No to jest jedyny minus, ale więcej zadaje. Dlatego jest wyżej. Kolejne dwa pistolety na liście są całkowicie wymienne. Są całkowicie wymienne. Ponieważ jeden to jest Gawron. Oba mają takie same mają no, mają takie same no dodatki, oba można założyć, od obu można założyć tłumik. I teraz tak, one są wymienne, ponieważ Gawron jest trochę mniej celny. No trochę mniej celny jest po prostu na dystansie. Oba mają 16-nabojowe magazynki. No i Gawron bije na dwa strzały przez hełm i 3 w tors. No i ma tłumik. Nie ma latareczki tej, ma tłumik. A nie, dwa strzały w tors. Czy trzy. Chwila.
Tak, dwa strzały w tors. No i oba mają 16 naboi w magazynku. Gawron oraz następny pistolet. Teraz tak, następny jest Walther na tym samym miejscu. Mówiłem, że oba są wymienne, ponieważ tak, Walther jest trochę celniejszy. Oba mają możliwość założenia tłumika. I oba zadają tyle samo. To są właściwie takie same pistolety. No tylko Walther jest tam troszeczkę celniejszy, czego właściwie się nie zauważa. Też jak ktoś by mi tutaj, nie wiem, wbiegł, to też sprayować bym zaczął i no. 16 naboi w magazynku to już jest bardzo fajna liczba. W tors bije na raz, dwa, trzy. <clears throat> O Boże. Zdrówko. Tylko właśnie, no w tors bije trochę mniej. No ale jest celniejszy. Więc tam kto co lubi, kto co woli. Dlatego są wymienne. No, no. I teraz numero uno, najlepszy pistolet. Myślę, że nikt się nie spodziewał, to FNX. Proszę bardzo. 11 naboi w magazynku, 45 ACP. Bum, raz, dwa strzały w głowę przez hełm. Dwa w tors. To jest po prostu połączenie wszystkich dobrych cech, wszystkich pistoletów właściwie w każdej broni krótkiej w tej grze. I wszystko na niego da się zamontować. Boom! Holo. Boom! Latareczka. Boom! Tłumik. I oto jesteśmy, nie wiem, taktycznym świrem czy czymś tam. Wszystko. Tłumik, holo, absolutnie wszystko. Myślę, że w stopę można strzelać ludzi bez problemu z niego. Myślę, że ten pistolet po prostu zasługuje na pierwsze miejsce. Jedyny jego minus jest taki. O, będę celował w ten oto słupek, znaczy ten oto punkcik. O. Jego odrzut jest duży. To jest jego jedyny minus, ale i tak się w armii używa pistoletów do sprayowania, jak ktoś wam wyskoczy na taki dystans, a skończyła się amunicja w karabinku. No, więc także oto moja tier lista. Cała, znaczy nie, no, oto ranking mój, o, oto mój ranking. I no. I oto mój ranking.